W szaku u mnie był.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Powiedz, że zmieniamy Shyvany. Nie wierzysz Shyvany na... Bo nic nie słyszę.
Już.
Dobra, akcja jest taka. Jutro wchodzi przedsezonowy patch.
Teraz są na maksa.
Co za tym idzie? Usuwają zzrot. Więc wszyscy budują zzrot.
Skarbi zero.
Mi się to nie opłaca.
Nie, nieważne, wszyscy
Zamknij ryj.
To to, co sprawdzałeś.
mają to zbudować.
Jak ja powiedziałem, ja idę do topa.
Nie piknie chyba, czy piknie?
Nie wiem.
Wiecie...
Powinnam zmienić te runy do Shyvany.
Nie.
Stop, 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 zatrzymajcie teraz, bo notebook
Czemu?
Dobra.
Co?
odrzućcie, bo Emika jest jeszcze w, w runach w poprzedniej grze.
A.
Info od montażysty. Notebook jest bardzo stary.
Słuchajcie. I tak jest szybszy niż był wcześniej.
Szukać?
Wiem, Skarbi, bo, się, bo ja dbam o tego notebooka jako swoje lewe jądro.
<laughs> Nie.
A o prawę nie dbasz?
Nie dbam o prawe.
Mogę szukać?
Dbasz po prostu bardziej niż o tego.
Tak.
Tak.
Ja jeszcze zrobię zdjęcie, jak, jak, jak wygląda rozdzielczość w tym momencie i wstawię na Pogromcach Uśmiechu.
Dobra, to ja to wstawię do odcinka. <laughs> I w ogóle Tomek, jak będziesz, jak będziesz się z kimś bił tą Janną, to mów, to ja będę na ciebie kamerę rzucał.
Tu nie widać tego.
I wtedy będę miał co wrzucić do odcinka.
Skarbi...
I pamiętajcie, zzrot tribute, więc wszyscy kupują zzrot.
No dobra, widzę. No to jest takie smutne.
Zerota Skarbi trzeba składać. Będziesz musiała zzrota kupić. Na dżungli.
No nie.
Bo taki jest... To musi...
Na pewno nie tylko pierwszy przedmiot.
Nie no nie, jako pierwszy to kupujesz oczywiście, że buty.
No nie, później.
Czyż nie?
O, biegnę z książkami.
Ja nic nie widzę prawie.
Serio?
Nie no, to Skarbi.
No patrz.
Ej, serio, tu nic nie widać.
Ale
Ja tak
Jakie...
zajebisty skin.
widziałem.
No.
Halo!
Chuj!
No Tomek, miałeś powiedzieć!
Ja nie jest zimno, to buty też.
E, zabiłem!
No teraz to już za późno.
Dlaczego mnie odbiera?
Zabijam!
Ale ty masz mówić wcześniej, żebym ja zdążył się jakoś ustawić, żebym... Weź pod uwagę, że ja gram w tym samym <laughs> czasie.
Jest w stanie ktoś z bota mi przyjść pomóc, czy nie? Tego zużyłam.
Nie wiem, ale...
Tomek!
No...
<laughs>
Miałeś mówić zanim go zabijesz.
No, zabiłem go już trzeci raz.
Ale miałeś mówić przed zabiciem, żebym ja zdążył...
Dżungler to ci w ogóle nie zrobił. Dżunglera coś jest nie tak. Co są jego blue?
Nie!
Kurczę.
Boże, ale... No nie, jak to ułomnie poleciało. O Boże.
Ja się śmieję z nich, bo po prostu <laughs> Blitzcrank mnie
Tak.
Ej, serio, nie mam dżunglera.
ściągnął i zaczęli uciekać.
A.
No, Też nie. Top jest.
Oni się szybko poddadzą.
Top jest gnojony.
Mit też.
E, bot się, czy top się chyba poddał.
A mit uciekł.
Mid też.
Pomóż Emilka! A nie dobijamy go.
Zostaw Agę!
Znaczy...
Jep.
Ale to ja.
Mika, cóż za szczerość. Ale
Czy ja walnęłam
Gdzie jest ten Shaco?
ładny jest ten twój.
Czy gdyby
W grobie.
gdyby ta kamera nie była taka...
Kurde no. Chciałem go z ulti.
Jak...
Janna pięć zero. Hmm.
Hmm.
Hmm. Fizz sześć zero. No to fajna gra. Kupować zzroty, kurwa, żeby mieli łatwiej.
Też tak nie skacz. Uwaga, ludzie, zzrot!
Kurde, ale
No jeszcze nie
No ja go jeszcze nie
poczekaj jeszcze.
mam.
mam.
Spokójcie się.
Skarbi zzrot, dobrze!
Ej.
zzrota.
Nie, grajmy do tego momentu, aż wszyscy
Dobra.
Dobra, nie, przestańcie.
będą mieli.
Musimy wszyscy kupić zzroty. Koniec z puszowaniem.
Patrzcie teraz, jak to taktycznie zrobię.
No dobra.
Wow!
No macie poczekać z tymi zzrotami, no kurwa. Wyścig na reda, żeby nie puszować, szybko. No nie, bo Tomek wygra, bo on jest pod movement speed.
E.
<laughs>
<laughs> Je- jeszcze
Te wyścigi są ustawione.
Tak.
trzeba go zabić, wiecie.
To mi zabiera Reda, widzę to.
Cicho Tomek, bo dostaniesz w ryj.
Czekajcie. Udało się! Ukradłam wam Reda!
Zultowała Reda, żeby go zabrać i się teraz podnieca tym.
Oj, weź. Dobra, idę na ich w takim razie blue.
Dobra, nie. Cofamy teraz wszyscy do bazy.
Nie macie zzroty?
Wszyscy cofamy do bazy, bo Agata ma na zzrota. I teraz idziemy dżunglą, idziemy dżunglą i stawiamy zzroty w jednym miejscu wszyscy.
No fuck. Pierwsza śmierć, chuj, wychodzę z gry. Chociaż cztery.
Na,
Tylko czekamy na
Poczekajcie na Tomka, bo umarł.
midem?
Tomka, czekamy w bazie na Tomka.
Do...
Hmm, ciekawe, czy robią Barona.
Do kanonierów sterczy pamięć.
Co ty? Te przez chwilę myślałem, że faktycznie robią.
Ja też. <laughs> Dobra, chodźcie teraz tutaj wszyscy.
Przygotowuję słuchawką.
Biegnijmy! Wszyscy razem!
Wszyscy tutaj, dżunglą, dżunglą.
Wszyscy razem.
Gdzie jest ten?
Czemu dżunglą?
Tylko dżunglą. Tak, dżunglą, nie mogę wiedzieć.
Dobra.
Co?
Co?
Jak się pisze do wszystkich?
Shift, Enter, ale nawet nie zobaczę.
Panato.
Dobra, tu. Tylko tak w rządku się ustawcie.
Oh no!
Zeroty stawiajcie, stawiajcie zeroty.
Dobra.
Zeroty skarbi.
Już kupiłam.
Dobra, i teraz pozwólmy im spuszować, zostawcie ten inhibitor.
Dobra. Czyli to...
Niech one to same zrobią.
No zostawcie tego węża! Zboczeńcy.
Chodź tu, kurwa.
Kurde, zabiorę ci tego węża. Nie ma tak dobrze.
Nie, Tomek.
Co?
No, kurwa.
Dałem po, da, po, ten wąż posmakował mojego ptaka.
<laughs> O nie.
Ten golem też.
A jakbyś się... <laughs> Nie, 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 zostawcie Nexus. No nie.
O nie.
To nie ja, to minionki.
Ale i tak minionki by
Będzie
I się poddali.
go...
podwójny wybuch? Nie, nie będzie.
A i wiecie co?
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 Em, Shivanie nie można dawać honora za zimną krew.
Czemu?
No bo jest smokiem.
Bo, bo no właśnie.
A, <laughs> o Jezu.
To smok jest i pluje lodem.
Nie, on robi lody.
No nie!
Nie robi.
Eee...
Too far! Too far!
Same.
Czekajcie, ja idę coś zjeść.
Co?
Ja pier... To zje ten
Tylko mi tu
O, Ziggs mi poleciał.
czerstwy.
maki nie przynoś.
Nice.
Na nią masz bana.
Na co?
Nie możesz wziąć.
Na co ma bana?
Na cebulę pewnie.
Nie, na makę, bo jak weźmie, wiecie, maka to jest taki, Jezu, taki chleb, zamiennik chleba i on tak tym syfi, że ja od razu potem muszę odkurzać, bo wszędzie jest...
Tomek dostał bana na makę. Wiksa. Weź tańcz jak człowiek.
O, nafuczę na ciebie. W ogóle...
<laughs> Taka nawet nabuczała na mnie. W ogóle uwielbiam.
W ogóle, jakie towarzystwo.
Na...
No...
Wilk, szczur i kot.
I szczur.
Chyba Warwick to nie jest dobra postać na,
Ja wiem, jak ich wystraszyć.
Będziesz fuczeć?
na ten...
Tak.
Bo, bo jak ten...
Mm.
Nie wiem, czy...
Yy, top jest już spuszowany.
Mid będzie spuszowany. Poddajmy się w piętnastej, proszę.
<laughs> Nie, nie.
Ja bym miała...
No nie mam szans, kurwa, na...
Przestań się kierować.
Boże, jacy stiltowani.
Dobra. Ja.
Nie przejdzie. <laughs> Ja wiem, Kuba, że ty się do...
Ja się nie rzucam.
Ja wiem, Kuba, że ty się do końca łudziłeś, że ten Shaco to nie jest klon.
Nie, ja po prostu atakowałem co popadnie, bo ja wiedziałem, że już padnę. Damy radę, drużyno. Jesteśmy drużyną, tak?
Co?
Co?
Jesteśmy drużyną.
<laughs> Ale to było podniosłe.
Trutką go! Dobrze. <laughs>
O kurwa, pojeby! Na midełku.
Biegnę.
Im, im, im ładniej wygląda jakaś postać, tym aga lepiej tym gra.
No.
<laughs> Coś w tym musi być.
Bo więcej tym gra, czaisz?
U ciebie, skarbie, im bardziej to wygląda jak kloc, tym tobie tym lepiej dlatego.
Paweł?
O nie.
Ja lubię ziemniaki.
Zresztą to widać po tobie, Tomek.
Mmm, ziemniory.
Ja Rammusem grałam tylko raz.
Zonia!
Mi się tak mówi teraz.
<laughs> Zabijcie go.
Bijcie Shaco, on, te, on też umrze już.
Co tu się wydarzyło, kurwa?
No bo ja chciałam tym, tym. O.
A, on zniknął, ten Shaco po prostu.
E, inhibitor.
Minut, dobry wynik.
No wiem, spokojnie. Ja rozumiem, ja rozumiem, bo sam na tym grałem.
Dobra, kurwa, koniec.
Zwierzęca drużyna powinna być bardziej śmieszna.